Siema, w tym filmie omówię takie trzy główne etapy jako armwrestler, na czym powinieneś się skupić na początku przygody i nie tylko. Słuchaj, pierwszy etap, nie wiem, zajmie Ci z 2 lata. Zrobienie sobie mocnej dłoni, tak żeby nie była ona otwieralna, żebyś mógł blokować top rollerów. To Ci zajmie dużo czasu, ale to jest jedna z ważniejszych rzeczy. Później drugi etap to będzie zadbanie o back pressure, żebyś miał kontrolę w centrum, żeby Twoja ręka była sztywna, żebyś wygrywał centrum, czyli ten ruch, jak i ten ruch. Czyli back pressure opanujesz, czyli najpierw masz dłoń, nie otwiera się przy walce, super. Później jesteś silny w centrum, super. A trzecia rzecz to będzie side pressure. Musisz zbudować tą siłę, żeby wygrywać walki, żebyś mógł dobijać przeciwników, być może w haku fajnie byś powalczył, jak będziesz miał bok. Także to by były takie trzy główne etapy i takie trzy najważniejsze rzeczy, na których powinieneś się skupić. Dłoń, back pressure i side. W tej kolejności. Słuchaj, ja się tego nauczyłem na swoim doświadczeniu. Najpierw zrobiłem fajną dłoń, super, później trzeba było mieć siłę, no i zrobiłem back pressure, super, ale jednak później trzeba mieć jednak side pressure. No i już łatam te dziury, już mam zadbane te trzy podstawowe rzeczy i już wszedłem na fajny poziom w tym sporcie. Także skup się na tych rzeczach, a mi podziękujesz. Bardzo proste rady, ale jak najbardziej sprawdzone przeze mnie. Te trzy rzeczy w takiej kolejności. Podziękuj mi za ten film, zostaw lajka i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!